Why didn't Castro just kill you? Why did he give you to Dragovich?
Because Castro and Dragovich were working together.
Yeah, you were a gift.
Yeah. Right.
Where did Dragovich take you?
Vorkuta. I had to fight. Just to survive.
What happened in Vorkuta, Mason?
I was on my own. Almost a year.
Think, Mason. What did they do to you?
I'd given up hope of ever getting out. But Viktor Reznov found a way.
You will break, American.
Viktor Reznov.
My friend.
You hit like a child.
Idzie. Idzie. Będzie pałować. Haha, sobaki.
Hey, сволочь!
Hej, swołocz. Ale go leje. Kamień. I w łeb przypierdzielić. Bum, haha. Bania.
Reznov.
Wstawaj.
Mason, every journey begins with a single step. This is step one!
Ha, wyciera pałę.
Secure the keys! Now, we take Vorkuta!
Dokładnie.
What is step two?
Z kosy.
3!
Okej, biegniemy.
4!
Okej, gościu leży. Co im pomożemy trochę? No wstawać, wstawać. Nie po to was ratowałem. No biegnij, biegnij. Biegnij. O, Siergiej. Patrzcie, jak go załatwił.
Allow me to introduce Sergei Kozin, the monster of Magadan.
Haha.
I'm glad you're a friend, Sergei.
No, lepiej takich wrogów jak Siergiej nie mieć. Bo to się może źle skończyć.
Step two.
Śmiercią nienaturalną. Dobra, uciekamy. Kosa jest ładna. Wygląda jak kawałek
Reznov, you sure you can trust this American?
prętu jakiegoś.
With my life. He and us are not so different. We are all soldiers without an army, betrayed, forgotten, abandoned. In Vorkuta, we are all brothers.
Ale jakby tak na tego Reznowa popatrzeć, to pod światło tak trochę jego ryj taki mokry się wydaje. Taki wilgotny. Świeci się. Ua! Haha. Poszedł. Tak zrobił. Dobra, mamy pistolet. Teraz będzie
Reznov, your men must know this is suicide.
rzeź.
Victory cannot be achieved without sacrifice, Mason. We Russians know this better than anyone. Prepare yourself, men!
Uuu.
Mason!
Jak na szczelnicy.
Over here!
Dobra, ciśniemy. Szybko, szybko.
The tower's going to rip us to shreds! Have faith, comrade!
O, jakiś. Zostaw go, chamie. Dobra, trzeba ich osłaniać. Tu w miarę czysto. Lewa flanka, wywiadacie? Nie, prawa. Dobra. Jakoś dziwnie czułość mam trochę ustawioną. Się trafić nie mogę. Cały magazynek w jednego gościa.
Here's right flank!
Jakie prawe skrzydło, skoro z lewego jeszcze nie dokończyłem ich bić.
All across Vorkuta, our comrades will rise to the cause.
Dobra. O.
Yes, yes, my friend!
Dobra.
Left flank!
Poszło. No już się amunicja kończy. Kiepsko coś. Z celnością moją.
Step three!
Krok trzeci.
Rain fire! See how Mason's ingenuity turns junk into weapon.
Patrzcie na to. No albo nie. Nie zabiłem jeszcze. O. Poszło. Bum.
Ulan!
Cząsteczki.
Never lose faith, my friends! Never! Months of planning, Mason. We will not pause. We will not falter. We will be free or die trying.
Dokładnie. Dobra. Idź szybko. Idź, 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 Reznow.
This way!
Przyjacielu. A, z buta.
Sergei! Break open the arms lockers!
Gdzie się włamywał.
Mason, climb the tower and support The uprising in the south!
Co to ma być? Taki mutant normalnie. O, co my tu mamy? Dane wywiadu.
What about you, Reznov?
For our plan to work, we need every man to play his part.
Szybko, szybko, szybko. No, dawać.
Brave comrades of Vorkuta, the time has come to rise against our oppressors.
O. Dobra, będzie dobrze?
Today, we show them the hearts of true Russians.
Haha, cel.
We have all given our blood for the motherland. We have answered her calls without question. We gave our youth, our hearts, our very souls for her protection.
Kuźwa, pudło.
As brothers, we fought side by side against the German fascists.
No. Dobra, można będzie uciekać zaraz.
This way! Arm yourselves, comrades! Reinforcements will soon arrive to defend the main armory.
Uuu, ile ganów.
Just as we planned.
How do we achieve step 5? Mason's weapon will soon be ready. Through the lock, Mason. Hurrah! Forward, men!
Ło, swojego.
We will burn this hellhole to the ground!
Haha. Żryjcie.
Меняю стрелять!
Bierzemy kałasza. Kałach jest.
Paint the walls with their blood!
Ruski. Się nie zatnie. <laughs> Haha, headshota swojemu zapierdzieliłem. Dobre.
Spare no one!
No ale sam mi się przecież wystawił, widzieliście. Strzelam. Dobra. Względnie czysto.
Bury these animals!
Dobra, już mi się amunicja powoli kończy. Co my tu mamy? Jakaś broń? Nie, jakieś sławki. Okej, wyskoczymy przez okno. No.
I see them!
Dobra, wyciągam pompę.
The chopper is here! Good! How is this good? Because it is as we wish.
Dobra, wybuchło.
Skewer the winged beast!
Granatów nie mamy. I helikopter napierdziela. O. Gościu. Tyle. Uuu. A się wystawili.
Reloading, give me cover.
This way!
Dobra, tędy, którędy, tędy. Wchodzimy na górę.
Upstairs! Get to the harpoon!
Let's hope this works.
Haha, ale ich sprzątnęli.
Grab the harpoon! Choose your moment!
Harpun. O, ledwo.
<laughs> Ale wypadł. Dobra, dobrze jest. Dobrze jest. Schodzimy. No, przesuń dupę.
You all know what to do!
A, to chyba mój. Weźmiemy sobie jakiś kałach. O, kałach z tubą. Tak ma być. Na tubę przecież się nie narzeka, nie?
Push forward!
Między nich z tuby. Bum. Aj.
Flank! Flank around!
Za blisko.
Up the stairs!
No, teraz powinno ich sprzątnąć.
Go! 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 Take no prisoners!
You heard them, comrades! Давай на поражение!
Kampimy.
Много целей! Нужен доктор!
Dobra, zabiło go przez ten filar. Gościu.
Я побежаю!
Okej, dla pewności kosa.
Цель уничтожена! Try to lock down the armory!
Bum.
Keep firing! Fight!
Dobra, bum. Jeszcze ktoś?
Он в моем поле зрения!
No, weźcie. Gincie.
Уничтожить!
W końcu mi się ta tuba skończy to.
Закрой их! Да, вот туда!
O Boże.
They are trying to seal the door!
Wystaw się, gnoju. Dobra. Leżą. A, Siergiej trzyma.
Sergei!
Dobrze, Siergiej. O kurwa, leży.
No! Mason! Open the door!
Dobra, otwieramy drzwi, żeby pomoc zrobili. No, otwieraj drzwi.
I see him!
A, szyba, której się rozbić nie da, chociaż kawałki jej odlatują.
Let's go!
The roof! I hear them on the roof!
They too will be lambs to the slaughter.
Reznov, they've sealed the vault!
It matters little.
Kosa.
Step 6. Wield a fist of iron! This way!
Gościu leży. Ho, ho, kuźwa, w swoich przydupcyłem. Nie no, z tym killem to już trochę przesadzam. Z tym team killowaniem.
More reinforcements! We have little time! They're trying to breach!
Coś tu.
Do not let them!
Nie wpuszczać ich.
There! The blowtorch will suit our needs!
O, granaty mam.
Poszedł frag.
Keep me covered!
Poszedł drugi frag. Po czym wyciągnąłem pompę.
Вижу их!
I zapierdzieliłem gościa.
You are weak! Clear path for me, Mason!
Dobra. Czysto.
Enemy!
O, Stachu.
He's down!
Leży. O kurwa. Dobrze, że się położyłem. Nie, kucnąłem? Położyłem się chyba.
Keep them off me, Mason!
Nie, kucnąłem raczej.
Enemy down! Grenade out! Он в моем поле зрения! He's down! Concentrate your fire!
O Boże.
Pull back! Pull back! Get that bolt open now! Almost there!
Haha, tuba.
Keep them off me!
Jak to mówią, dobra tuba nie jest zła przecież.
Давай на поражение! Reloading, watch my six!
Dobra.
Stand your ground! Enemy down! Раненые! Поле зрения!
Haha, się wystawiają.
Second story! Keep them off me, Mason!
O kurwa.
Yes! Mason! Grab that minigun!
O, jakiś minigun, no szybko, szybko. Dobra, za pompę.
Good work, Mason!
Death Machine.
Another
Dobra. Trochę oszczędzajmy to, bo może się jeszcze przydać.
Вот они! Отличный выстрел! Не высовывайся! Мы Он убит! Да, вас понял!
Raczej się z tego przycelować chyba nie da. No ale po co z tego celować przecież? Okej, schodzimy.
Step 7, comrades!
Ale dym, nic nie widać.
For honor! For vengeance! For Russia!
Okej. Niestety nie da się z tym biegać. No ale wtedy to już było za dobrze przecież, nie?
No mercy!
Okej, nie ma litości. Dlatego idziemy dalej.
Unleash fury!
I wyciągamy tubę. Ho! To było ładne.
Burn this place to the ground, comrades!
Dobra. Załadujemy i wyciągamy maszynę śmierci. Na machinę. Bum.
Прикрой меня! Перезарядиться!
<laughs> Rękę mu urwało.
Много целей! Он у меня прицелен! Хороший выстрел!
O.
Уничтожен!
Czemu nie wybuchają?
Уничтожить!
Jeszcze jest jeden.
Он в моем поле зрения!
No.
Товарища ранило! Я вижу, это я!
Bum. Dobrze jest, idziemy. O, jeszcze to. No. Teraz już wszystko wybuchło. Gazu łzawiący. Masek gazowych nie mamy. Ale Reznow beztlenowo oddycha. On nie potrzebuje oddychać.
They used tear gas. I couldn't breathe. He never left me.
The door will not hold them forever. We do not have much time. Within this shrine, to the hypocritical decadence of Vorkuta's leaders, lays the key to step 8.
Freedom.
Motocykl. I ziut. Zapierdzielamy na motorku. Ale zdupcaj, zdupcaj. O, strzelać można.
Come on, Mason! Faster! Faster! That is the train! Hurry, Mason!
O. Samo celuje praktycznie.
They're not letting us go without a fight!
O, czy się tak wleczesz, Reznow?
This way!
O. Włącz jakieś turbo czy coś. O Jezu. Ledwo.
MG! Jump on the truck!
Kurwa. Prawie się wywaliłem. O ile to w ogóle możliwe jest, żeby się tu wywalić. Sprawny Mason, że takie wyczyna. Dobra, napierdzielamy dalej.
Keep on
O, śmigłowiec.
Where the fuck's the train?
O. Żyje.
Jump, Mason, jump! Go, Mason, go!
O, skoczyłem.
Your turn! Come on! Step 8, Reznov! Freedom!
For you, Mason! Not for me!
Reznov!
A, Reznow został. Ale mógł próbować uciekać, cokolwiek.
And that was the last you saw of Viktor Reznov.
Yes, at least for a while.